No. I od tego miejsca tutaj 5, 4, 3, 2, tu się zaczyna start. Tu jest start ogólnie. Tu w tym miejscu, gdzie ja jestem. I cała do góry teraz droga, moi mili, to jest droga Wyścigu Górskiego Przełęczy pod Ostrą. Jak widzicie, podwójna barierka z lewej strony. Punkty PO, które są teraz tu na zakręcie porobione. I calutka, calutka droga tu jest. Het do samej góry. Nagranie wam zrobię całe z tej drogi. Oczywiście tu dawniej był po prawej stronie sklep, no to zaopatrzenie na piwo było. <laughs> Kiedyś staliśmy tutaj w tym miejscu. I teraz będzie prawy taki zakręt i później znowu prawy, prawy, lewy. Tylko tu trzeba uważać, żeby
Fajne.
nie polecieć, wiesz, bo tutaj...
Fajna droga.
I teraz będzie ostry lewy, a za nim będzie prawy. Tylko też no nie ma co tu szale. I teraz patrz, co jest po prawej stronie. <laughs>
Fajne to takie.
No to dawaj. <laughs>
A tyś tu już jeździł, ja już nie znam tego.
Motorem jestem tu pierwszy raz.
Ale ty jesteś w ogóle już któryś raz.
Tak, ja znam tą drogę. Myśmy...
No to właśnie, no to poczekaj na drugi raz,
<laughs>
bo mnie tu nie złapiesz. Ja panie dzisiaj. Zarąbczasta.
Auto z góry. A ja stałem tu po lewej stronie. Dawniej, tutaj.
No.
Tutaj stałem, na PO, uwaga, drzewo po prawej.
To jeszcze, jeszcze, to jeszcze ogólnie nie wszystko.
Ale czad. Powolutku do skały teraz. Lepsza trasa niż...
No i tu jest koniec.
Lepsza trasa niż na KKK.
I tu jest koniec trasy. Tu u góry jak była ta linia żółta.
Tak.